Siemaneczko, z tej strony INGENIOUS Kamil i witajcie dzisiaj w kolejnym odcinku z przesyłek. Na start oczywiście poproszę Was o zostawienie łapy w górę, suba z dzwoneczkiem, wbicie na Discorda, link w opisie, a także do napisania komentarza. Jeśli chodzi o to, co dzisiaj przed nami, to może zgadujcie, chociaż już pewnie widzicie po samym tytule. I tutaj prezentuję ten sprzęcior. Jest to hub czteroportowy, kupiony w Action za chyba jakieś 20 zł, do 25 wydaje mi się maksymalnie. I co? Dzisiaj sobie to właśnie rozpakujemy. Oczywiście to nie jest dosłownie przesyłka, kupiłem to na miejscu, sam przyniosłem, aczkolwiek to jest taka seria, tak to się nazywa, dlatego dzisiaj sobie to rozpakujemy. Przejrzymy sobie oczywiście najpierw jeszcze pudełko. Firma to jest Sitecom. Nie interesowało mnie szczerze mówiąc specjalnie, z jakiej firmy to jest. Po prostu jak to zauważyłem, to uznałem, że ej, chcę to kupić, dlatego że mam MacBooka, w którym są jedynie dwa porty USB-C plus wejście jack 3,5 mm i potrzebuję też wejść zwykłych USB, dlatego właśnie za taką cenę się nawet nie zastanawiałem, a tutaj już się nie martwię tym, że nie ma trochę więcej tych portów. Te są najważniejsze, oczywiście USB, i to też otworzy nowe możliwości. Więc tak, 4 porty USB-C, USB-C i 4 razy właśnie zwykłe USB-A dla Windowsa, Apple Maca i Chromebooka. Także zakładam, że wszystko będzie działać. Nie sprawdzałem, jak widać. High Quality Aluminium Design, tak tutaj piszę, 25 lat doświadczenia. I zobaczmy, co tam z tyłu. Tutaj też powtórka tytułu. I tutaj tak, USB-A 3.0 5 GB na sekundę, USB-A 2.0 480 i faktycznie tak jest. To złącze ma 5 GB na sekundę, reszta po 480. To jest w porządku, to faktycznie do przesyłu jakichś danych, najlepiej jakieś dyski, a tutaj do jakichś innych urządzeń. Wskazówka na przykład drukarki, czy klawiatury i myszki. Więc wszystko w porządku. Więcej tutaj chyba informacji jakichś szczególnych nie ma, dlatego przejdźmy do otwierania pudełka. Nie ma tu chyba też nigdzie jakiegoś miejsca, żeby to otworzyć, ani za bardzo tego wyrwać się nie da. Najlepiej chyba to po prostu rozciąć, dlatego pojawiają się tutaj dosyć brudne, ale jednak nożyczki, które myślę, że w tym wszystkim pomogą. Jakoś tak sobie to przetnijmy, tak w środku. Nie wiem, czy to pomoże, bo to jest chyba po prostu tektura. To nie pomogło za bardzo, ale tutaj też jest przecież jakaś informacja. Nie wiem, generalnie nie wiem, jak takie rzeczy powinienem otwierać. Nie ma tu nigdzie żadnej wskazówki, ale tu widzę, jakby to się dało tak trochę... Nie, to też nie ma sensu, więc chyba po prostu trzeba to jakoś wyciąć, więc może tutaj przetnę bliżej samego kabla, tylko nie chciałbym też go uszkodzić, ten sam start. Więc no nie wiem, może jakoś przedrę to. Może ja nie jestem za mądry na to pudełko, ale nie widzę innej opcji, jak je otwierać, dlatego robię to w taki sposób.
I teraz faktycznie uda nam się to wyjąć. Strasznie je zniszczyłem, więc no, raczej wiele z niego pożytku już nie będzie. Ale zobaczmy sobie ten sprzęcior, bo to też jest, to jest w sumie treść tego odcinka, a nie samo pudełko. Dlatego już sobie wyjmujemy, trzeba tu jeszcze trochę pozdzierać, ale nie polecam. Nie podoba mi się to pudełko, że ono jest tak zrobione, że ja muszę się trudzić z otwieraniem. Z zewnątrz wyglądało fajnie, ale tutaj już jeśli chodzi o komfort, to ja go nie odnalazłem. I okej, wypchnijmy sobie teraz to z tej strony trochę. I już wychodzi nam tutaj nasz hub. Pudełko, tak jak mówiłem, dosyć zniszczone, a tutaj tak się prezentuje Sitecom Hub USB-C, USB-A. Cztery zwykłe USB, o, nawet są podpisane, że te są 2.0, to jest 3.0, są jakieś tam certyfikaty. I tutaj mamy tak, mamy wejście na USB-C i mamy też przejściówkę z USB-C na USB-A, co myślę, że jest w ogóle bardzo fajnym dodatkiem, bo dzięki temu też możemy z tego korzystać po prostu, jak chcemy sobie rozszerzyć wejścia. Jeśli chodzi o jakość wykonania, to wydaje się być taka dosyć przeciętna, to nie jest jakoś specjalnie przyjemne w dotyku. Tak dosyć plastikowo w rękach, tak samo zresztą jak ten kabel, on mógłby być jakoś lepiej zabezpieczony, ale to nie wiem. Najważniejsze, żeby to działało i się nie psuło, to jest podstawa. Zobaczmy jeszcze, co w tym pudełku, bo jeszcze mamy jakieś instrukcje, nie wiem co to jest, jakieś papiery, do których się ostatecznie nawet nie dostaliśmy, więc rozerwijmy to pudełko do końca, zobaczmy, co tam na nas jeszcze czeka. Nie wiem, czy tylko instrukcja, czy może coś jeszcze, ale jak jest, to chcę to zobaczyć, więc pudełko już naprawdę zniszczone. Tak się prezentuje hub i tutaj mamy no jakieś informacje, jakaś koperta, a może naklejki, nie wiem, byłoby zabawnie całkiem, jakby to były naklejki. Ciężko to wychodzi, albo ja nie wiem, jak to zrobić. I mamy chyba instrukcję. Fajnie, że to tak miejsca nie zajmuje. Nie wiem, czy do czegoś takiego instrukcja jest potrzebna, no pewnie jest wymagana, ale czy potrzebna, to nie wiem. Dużo papieru i zobaczmy sobie, co tutaj jest ciekawego. Czy mamy na przykład język polski, bo na razie go nie widzę. Są różne języki, ale żaden nie jest polski.
Mamy tak, angielski, niemiecki, bułgarski, grecki, francuski, hiszpański, czeski, chyba chorwacki, włoski, holenderski, a nie ma języka polskiego. Na szczęście jest język angielski, chociaż czy na szczęście, bo nie wiem, czy to cokolwiek zmienia, czy coś ciekawego jest napisane. macOS X 10.2 i wyżej, Chrome OS, Windowsy od 7, są przekazane wymiary, waga, no i mamy zachować sobie jeszcze tę instrukcję, nie rzucać i tak dalej. No nie będę chyba o tym czytał. 24-miesięczna gwarancja, taka standardowa, ale no mam nadzieję, że działa, chociaż mam nadzieję, że nie będę musiał tego sprawdzać nigdy. Nie wiem, czy wy na przykład wysyłacie rzeczy na gwarancję, jakby wam takie coś za 20 zł nie działało, czy złożycie reklamację jakoś, czy co byście w sumie zrobili? Bo ja nie wiem, co ja w sumie w takich przypadkach robię. Chyba najczęściej raczej zostawiam. No nie przypominam sobie, żebym wysyłał cokolwiek takiego na gwarancję. Ale tak to się prezentuje. Myślę, że spoko zapakowane, to przynajmniej tyle mogę pochwalić. To zapakowane, bo całość tutaj to tak jak już powiedziałem. Generalnie za taką cenę ja nie wymagam w sumie nic. Mam nadzieję, że to będzie działać. To jest moje jedyne wymaganie, że to po prostu będzie fajnie funkcjonować. Z wielkich zalet to to, że to jest naprawdę drobne. Szkoda, że tego nie da się też wyjąć, no bo po co to nosić zawsze? Co najwyżej można to rozciąć, ale no jaki byłby w tym sens? Generalnie bardzo fajnie, że mamy takie coś za taką cenę. Jakby co, to właśnie dostępne jest to w Action. Stąd to kupiłem. I mam nadzieję, tak jak powiedziałem, że będzie służyć, a już za niedługo to sobie sam sprawdzę. Dlatego w tym odcinku to już byłoby na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapy w górę, suba z dzwoneczkiem, wbicia na Discorda, link w opisie i do zobaczenia wkrótce. Siemano!